Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Waligórski, jest dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zapraszam na dwieście dwudzieste czwarte Farmaceutyczne Podsumowanie Tygodnia, a dzisiaj w programie. Kolejne starcie w Sejmie o dziedziczenie aptek. Naczelna Izba Aptekarska odradza substytucję leków. Zerowa zdawalność egzaminu dla farmaceutów. Farmaceutka oskarżona o udział w narkotykowym biznesie. Novo Nordisk kończy produkcję insulin we wstrzykiwaczach. W minionym tygodniu Sejmowa Komisja do Spraw Petycji rozpatrywała petycję, która przyciągnęła do Sejmu przedstawicieli najważniejszych organizacji branżowych z rynku aptecznego. A chodzi o petycję dotyczącą umożliwienia prowadzenia aptek przez fundacje rodzinne. Zdaniem autora petycji rozwiązywałoby to problem z dziedziczeniem aptek, jaki stwarzają obecne przepisy. A przypomnijmy, że zgodnie z obowiązującymi przepisami, jeśli farmaceuta prowadzący aptekę umrze, a któryś z jego spadkobierców posiada wykształcenie farmaceutyczne, to może on dalej prowadzić tę aptekę. Natomiast jeśli żaden ze spadkobierców nie jest farmaceutą, to mogą oni prowadzić aptekę tylko przez kolejne dwadzieścia cztery miesiące. W tym czasie muszą znaleźć farmaceutę lub spółkę farmaceutów, którzy kupią od nich aptekę. Jeśli tak się nie stanie, apteka jest zamykana. Umożliwienie prowadzenia aptek przez fundacje rodzinne miałoby zapobiegać takim sytuacjom i umożliwiać dalsze działanie aptek mimo śmierci właściciela farmaceuty będącego fundatorem takiej fundacji. Ten pomysł budził jednak od samego początku pewne kontrowersje, stąd tak liczne na posiedzeniu Sejmowej Komisji do Spraw Petycji stawienie się przedstawicieli rynku. A byli tam przedstawiciele Naczelnej Rady Aptekarskiej, Związku Pracodawców Aptecznych PharmaNet, ale też pracodawców R P. Co ciekawe, wszyscy negatywnie odnieśli się do pomysłu autora petycji, choć z różnych pobudek. Prezes Naczelnej Rady Aptekarskiej i główny inspektor farmaceutyczny wskazywali, że fundacje rodzinne stanowiłyby obejście przepisów antykoncentracyjnych i stwarzałoby to ryzyko skupywania zezwoleń na prowadzenie aptek. A to dlatego, że fundacjami rodzinnymi mogą zarządzać osoby trzecie lub organizacje pozarządowe. Z kolei przedstawiciele przedsiębiorców z rynku aptecznego twierdzili, że jedynym rozwiązaniem obecnej sytuacji i problemów jest całkowite zniesienie lub zmiana przepisów apteki dla aptekarza. Proponowane w petycji rozwiązanie nazwali naprawianiem pękniętej tamy gumą do żucia.
Pomysł autora petycji negatywnie zaopiniowało też Ministerstwo Rozwoju i Technologii. A to właśnie to ministerstwo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku odpowiadało za wprowadzenie ustawy o fundacji rodzinnej. Resort ten wskazał, że przepisy tej ustawy uniemożliwiają prowadzenie działalności gospodarczej przez fundacje rodzinne, a szczególnie działalności regulowanej, a taką właśnie jest prowadzenie apteki. Z tego powodu rozwiązanie proponowane w petycji jest niemożliwe do wykonania. I ostatecznie posłowie Sejmowej Komisji do Spraw Petycji zdecydowali o przekazaniu tej petycji do Komisji Zdrowia, by ta oceniła, jak rozwiązać problem wskazywany przez autora petycji dotyczący dziedziczenia na rynku aptek. Mnóstwo wątpliwości pod koniec grudnia wzbudziły komunikaty wydane przez Narodowy Fundusz Zdrowia i Ministerstwo Zdrowia w sprawie leków zawierających dabigatran i rywaroksaban. To nowoczesne leki stosowane w profilaktyce zakrzepowej. Od pierwszego stycznia niektóre leki z tymi substancjami otrzymały nowe wskazania do refundacji. Wskazanie to nie objęło jednak wykazu leków bezpłatnych dla pacjentów po sześćdziesiątym piątym roku życia. Poza tym nie objęto nim także leków referencyjnych, Xarelto i Pradaxy. W związku z tym Narodowy Fundusz Zdrowia i Ministerstwo Zdrowia zwróciły uwagę farmaceutów, że wydawanie zamienników tych leków może następować wyłącznie w ramach tych samych wskazań. Problem polega jednak na tym, że pracownik apteki nie wie, w jakim wskazaniu lekarz przepisał lek pacjentowi. Dlatego komunikaty N F Z u i Ministerstwa Zdrowia wzbudziły tyle wątpliwości. Na temat tych wątpliwości rozmawiałem też w ostatnim odcinku programu z cyklu Kwadrans z farmacją z magister farmacji Agnieszką Anczykowską z Naczelnej Rady Aptekarskiej. Okazuje się, że z początkiem stycznia swoje stanowisko w tej sprawie wydała Naczelna Izba Aptekarska. Wskazała w nim, że nie zaleca substytucji w ramach leków zawierających substancje czynne dabigatran i rywaroksaban, a także zamiany wielkości opakowań w ramach tego samego leku. Sytuacja ta jest o tyle nietypowa, że pracownicy aptek zgodnie z ustawą mają obowiązek proponować pacjentom tańsze odpowiedniki leków z recept. Jednak w sytuacji, gdyby Narodowy Fundusz Zdrowia uznał, że dokonano zamiany niezgodnie z przepisami, a więc gdyby wydano pacjentowi zamiennik, który nie jest refundowany we wskazaniu, w którym lek przepisał lekarz, wtedy konsekwencje finansowe takiej sytuacji ponosi apteka. Stanowisko Naczelnej Izby Aptekarskiej ma więc zabezpieczać apteki przed takimi sytuacjami. Niemniej statusy rekomendacji Izby Aptekarskiej, ale też komunikatów N F Z i ministerstwa są dyskusyjne i trudno je uznać za obowiązujące wyznaczniki prawa. Dlatego można więc spodziewać się, że w najbliższym czasie sprawa ta będzie miała swój ciąg dalszy.
Kilka lat temu, gdy wprowadzono ustawę o zawodzie farmaceuty, wprowadzono również farmaceutyczny egzamin weryfikacyjny. Przygotowano go na wzór lekarskiego egzaminu weryfikacyjnego. Mogą do niego przystępować wszyscy farmaceuci spoza krajów Unii Europejskiej chcący podjąć pracę w Polsce. F E W jest dla nich alternatywną ścieżką uzyskania uprawnień, szybszą od procedury nostryfikacji dyplomów. Farmaceutyczny egzamin weryfikacyjny jest organizowany dwa razy w roku, wiosną i jesienią. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odbyło się siedem takich egzaminów. Liczba przystępujących do niego farmaceutów nigdy nie przekroczyła stu i byli to na ogół farmaceuci z Ukrainy. Zdawalność takich egzaminów też nie była zbyt wysoka, a osiągnęła maksymalnie dwadzieścia trzy procent. A przypomnijmy, że farmaceutyczny egzamin weryfikacyjny ma formę testu. Składa się z dwustu pytań, gdzie jest pięć możliwych odpowiedzi i tylko jedna prawidłowa. By go zdać, trzeba prawidłowo odpowiedzieć na co najmniej sześćdziesiąt procent pytań. Oczywiście cały test jest w języku polskim. Okazuje się, że w ostatniej sesji egzaminu, która odbyła się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego, wydarzyło się coś, co zaskoczyło wszystkich. Na osiemdziesiąt pięć osób, które do niego przystąpiły, nie zdał go nikt. To pierwsza tego typu sytuacja w historii tego egzaminu, która zmusza do zadania sobie pytania o jakość kształcenia farmaceutów w innych krajach. A w tym pechowym egzaminie wzięło udział sześćdziesięciu siedmiu farmaceutów z Ukrainy, piętnastu z Białorusi i czterech z Polski. Przy czym w przypadku Polaków są to najczęściej osoby, które ukończyły studia farmaceutyczne w innym kraju i wróciły do Polski, by tutaj wykonywać swój zawód. Prokuratura Okręgowa we Wrocławiu oskarżyła niedawno siedemdziesięciodwuletnią farmaceutkę o udzielanie pomocy innym osobom w produkcji znacznych ilości środków odurzających. Śledczy ustalili, że w swoich trzech aptekach prowadziła ona nielegalną sprzedaż leków z pseudoefedryną. To popularny lek stosowany w leczeniu infekcji górnych dróg oddechowych, który jednak wykorzystywany jest też w celach niemedycznych do produkcji narkotyków. Każdy, kto oglądał serial Breaking Bad, doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że to właśnie z pseudoefedryny produkowana jest metamfetamina. W Polsce obowiązują ograniczenia dotyczące sprzedaży leków z pseudoefedryną w aptekach. Pacjent jednorazowo może otrzymać ilość leku zawierającą nie więcej niż siedemset dwadzieścia miligramów pseudoefedryny. Na ogół odpowiada to jednemu opakowaniu leku. Okazuje się, że farmaceutka z Wrocławia przez pięć lat miała nielegalnie sprzedać około stu trzydziestu tysięcy opakowań leku Cirrus i około siedemdziesięciu tysięcy opakowań leku Apselan. W dwóch aptekach miała wręcz stworzyć odrębne wirtualne magazyny, w których znajdowały się tylko leki tego typu, a kupujący je klienci byli obsługiwani w osobnych okienkach, w których nie obsługiwano innych pacjentów. Zdaniem prokuratury ze sprzedanych przez farmaceutkę leków można było uzyskać sto siedemdziesiąt kilogramów metamfetaminy albo pięćdziesiąt dwa kilogramy metkatynonu. Kobieta nie przyznaje się do winy i odmawia składania wyjaśnień. Natomiast po wykryciu nielegalnego procederu Dolnośląski Wojewódzki Inspektor Farmaceutyczny zdecydował o cofnięciu jej zezwoleń na prowadzenie wszystkich aptek. Firma farmaceutyczna Novo Nordisk, potentat jeżeli chodzi o produkcję insulin, poinformowała, że kończy produkcję insuliny ludzkiej we wstrzykiwaczach, czyli popularnych penach. Jej preparaty tego typu już wkrótce dostępne będą tylko we fiolkach. Firma wyjaśnia, że decyzja ta podyktowana jest tym, że w krajach rozwiniętych pacjenci stosują przede wszystkim analogi insulin. Są one lepiej tolerowane od ludzkich insulin, a przy tym umożliwiają lepszą kontrolę stężenia glukozy we krwi. Z taką argumentacją nie zgadzają się natomiast organizacje pacjenckie, które twierdzą, że brak produkcji wstrzykiwaczy insulin ludzkich wpłynie na pogorszenie jakości leczenia cukrzycy, zwłaszcza w krajach uboższych. O planach firmy Novo Nordisk było wiadomo już od września ubiegłego roku. Już wtedy główny inspektor farmaceutyczny informował, że firma planuje od grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego stałe wstrzymanie dostaw do Polski insulin ludzkich we wstrzykiwaczach. To oznacza, że jeszcze przynajmniej przez dwa lata będą one dostępne w sprzedaży. Jednocześnie oznacza to, że przez te dwa lata konkurencyjne firmy farmaceutyczne mają czas, by wypełnić tę lukę i zabezpieczyć potrzeby pacjentów. Gotowość do podjęcia tego wyzwania zasygnalizował niedawno prezes polskiej firmy Polfa Tarchomin. I to już wszystko w tym farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia. Bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście po więcej informacji z rynku aptecznego i farmaceutycznego zapraszam na portal M G R kropka farm, gdzie codziennie przygotowujemy nowe doniesienia na temat tego, co ważnego dzieje się na polskim rynku aptecznym, rynku farmaceutycznym i w systemie ochrony zdrowia. Tradycyjnie też zachęcam do czytania naszego magazynu M G R kropka farm, który jest całkowicie bezpłatny, dostępny online na stronie m g r kropka farm ukośnik magazyn. W farmaceutycznym podsumowaniu tygodnia to już wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program już za dwa tygodnie.